Cisnę gaz na czołówkę, nadszedł czas dla tej sceny niczym Joker na mej twarzy poker face. Stoję po kolana w złocie, sześćset z płyty mister Fresh, ścianka flash, niczym COVID zasięg, mam ten wirusowy, bujasz głową wbrew tej woli, youtuberek nuty stroi, ho, ho. A to moje nominacje: Lil Rox, Marta Linkiewicz, Kuba Wojewódzki i Lord Kruszwil. No co, dzisiaj tłusty czwartek, Wiolka, także dzisiaj fajny odcineczek.
Pączków, nie?
Dzisiaj będziemy wpieprzać pączki, ale ile tych pączków wziąłeś w ogóle?
dwanaście.
dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt...
dziewięćdziesiąt sześć.
Niemożliwe, dziewięćdziesiąt sześć, bo wzięliście, wcześniej było dziewięćdziesiąt sześć, teraz wzięliście dwie paczki więcej, czyli dwadzieścia cztery więcej.
Poczekaj, dziewięć... Czyli ile?
To ile jest?
Czyli jest sto dwadzieścia pączków. sto dwadzieścia pączków, tyle to sam Jaszczur mi się wydaje, że zje.
Miałem to powiedzieć.
sto dwadzieścia? No już bez
Nie, nie.
sto, no może zjeść sto dwadzieścia
przesady.
dwadzieścia.
pączków. Mi się wydaje, że może zjeść sto dwadzieścia. Dobra, w każdym razie za każdego pączka będziecie mieć płacone dwadzieścia pięć złotych, bo dzisiaj tłusty czwartek, no i chcia...
Dlaczego za takie rzeczy płacisz tak dużo?
Dużo?
No tak.
Ja nie chcę żadnej kasy, mi będzie sprawiać przyjemność, że będę jadł pączka.
Od kiedy ty nie chcesz yy, kasy?
A ja nie mogę tyle zjeść.
A po co? Chłopie, ale ja nie jestem wyzyskiwaczem.
I tak wiem, że kłamiesz, bo... bo... Stary...
Tak, on i tak się rzuci na te pączki jak...
Usłyszałeś kwotę po prostu, że będzie płacone dwadzieścia pięć złotych za każdego pączka i już ci się morda świeci. I tylko pieprzysz przed kamerą, żeby wyjść na dobrego.
No tak.
W każdym razie, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole, bo dzisiaj szykuje się niezły teatrzyk, bo Jaszczur będzie pochłaniać te pączki. Ja muszę iść po więcej, naprawdę, sto dwadzieścia pączków nie wystarczy na sześć osób.
No to dobra, no to weź tak, żeby było z dwieście pączków. Co ty na to?
Zapraszam do oglądania. Dobra, ponad dwieście pączków, no tyle mi się wydaje, że wystarczy.
No myślę, że będzie w porządku, chociaż y, szkoda, że nie ma konserwatorka, bo wtedy byś chyba zbankrutował. Tak mi się wydaje.
Myślisz?
No, myślę, że tak.
No, konserwator byś musiał jeszcze trzy razy tak kupić.
Do tego, do tego pusz, gdyby przyjechał, idziesz z torbami po prostu.
A zapomniałem wam jeszcze powiedzieć o czymś. Oprócz tego, że jak skończymy challenge, no to dzisiaj jest tłusty czwartek, więc do końca dnia będziecie musieli jeść tylko i wyłącznie pączki, nic innego.
Tu, wiem czego zapomniałem, stary.
Ha, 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 bardzo.
Nie, jeżeli bierzecie udział w challenge'u i chcecie dwadzieścia pięć złotych dostawiać za każdego pączka, to musicie potem e, niestety do końca dnia jeść te pączki.
Ale ty też jesz?
Wiem czego zapomniałem.
Czy ja jem? Ja mogę jeść, no.
Czego
A po,
Razem z wami.
zapomniałeś?
po challenge'u można pić cappuccino?
E, tak, po challenge'u można pić cappuccino, ale jeść tylko i wyłącznie pączki.
A, no właśnie cappuccino zapomniałem.
No to idź, musisz się wrócić.
Wiesz, Kamuś, tłusty czwartek, tłusty jak Wiola, nie?
Z tyłu jest dwieście pączków. Ile zjesz? Za każdego dwadzieścia pięć złotych.
Za każdego pączka?
Za każdego pączka dwadzieścia pięć złotych.
Myślę, że dzisiaj tak szybko nie odpadnę. Te...
A wiesz, że mi daje czterdzieści pięć?
Za jednego pączka?
Tak.
Czemu tak?
No bo chciałem, żeby się roztyła.
<laughs>
Ale ona jest, ma pojemniejszy żołądek i powinno być mniej.
Ale jak ona weźmie, zje, no to wyobraź sobie, że będzie jeszcze...
Ale ja zjadłam, ale ja zjem mniej.
A ty chcesz, a ty chcesz mieć większą wiolę, tak? Chcesz mieć większą tego?
Ona chce być większa. Nie, tak serio to dostanie dwadzieścia pięć złotych, ale nie wiem, dlaczego tak powiedziałem.
Nie, ja powiedziałam, że mało. <laughs> Tak o.
No ja zjem dużo. Myślę, że dzisiaj mogę pobić swój rekord, jeżeli chodzi o jedzenie jakichś rzeczy.
Ja zjem może jednego, tak dla, tak dwadzieścia pięć złotych mi wystarczy. Na papierosy będę mieć.
Hmm. A no bez kitu, ona je jednego pączka i to jest jedna paczka szlugów, nie?
Nie no, jakby tak lepiej przeoszczędziła, to papierosy są po czternaście złotych, więc jakby zjadła... E...
No półtora paczki, no półtora paczki mówię.
Ale ja nie jem. To sobie pal za te czternaście, a ja będę palić za te szesnaście pięćdziesiąt, dobrze?
Ty, a dlaczego?
Czego ty przed challenge'em jesz? Co?
Czekaj, poczekaj, poczekaj chwilkę. Też? Na patencie, pach, podczas jedzenia sobie łykam. I dzisiaj na pewno nie odpuszczę w tym challenge'u.
No dobra, no ale to...
To nie jest żadne oszustwo, już sobie nie dopowiadaj.
No jest trochę oszustwo, jakby nie patrzeć, stary.
Czemu? Wiolka ma z natury wielki żołądek. Jaszczur ma z natury wielki żołądek, więc ja też muszę sobie jakoś wspomóc, tak?
I apetizer Łukasz, tak? No wiesz teoretycznie, że im też możesz dać, tylko wtedy ja zbankrutuję.
A, a to co mam im dać? Chcesz, żebym im dał, żeby jeszcze więcej zjedli?
Nie.
No, tak to chociaż ja więcej zarobię, ty jesteś tego świadomy i nie oszukuję nikogo, tak?
Tak szczerze? To nie wiem, czy ktokolwiek będzie w stanie to zjeść. W sensie tego jest naprawdę, ale naprawdę dużo.
No jest dużo, ale, ale damy radę. Myślę, że damy radę chociaż pokonać tyle. Taką część. Jedną czwartą damy radę pokonać tego.
Mi się wydaje, że jedną czwartą to sam jaszczur pokona.
Nie, nie. To są stare syte donaty. Bardzo syte. Tutaj Oreo są najbardziej syte, ale w sumie jaszczur ich nie może jeść.
No to, ci, ci, to nie mów, nie mów, nie mów.
Ale jaszczur i tak nie może ich jeść. Ale możemy jaszczurowi dowalić jeszcze appetizera i zobaczymy, jaką będzie pieprzył. Chyba, że tak.
Chcesz mu dać? Nie, nie, nie dawaj mu apetizera, nie dawaj mu apetizera.
Ale straci na tym. Nie wiem, jak będziesz miły, to nie dam, a jak będziesz niemiły, to dam. Chłopaki, panie, zebraliśmy się tutaj, aby wydoić dzisiaj Kamusia porządnie z kasy. Z racji tego chciałbym ci powierzyć oto ten piękny syrop, żebyś go wypił i żebyś podołał temu wyzwaniu i zjadł jak najwięcej pączków.
Ale ja mam apetyt.
Ja wiem, że masz, ale musisz mieć jeszcze większy, więc wypij chociaż, chociaż jedną zakrętkę, tak.
Że teraz?
Działa bardzo dobrze, to jest taki eliksir zaklętych y, szamanów, więc musisz go wypić.
Ale śmierdzi syropem.
No właśnie, bo to jest syropek, ale to jest na bazie ziół.
Ile, ile, ile się pije?
Na bazie...
Całe?
No tak z zakrętkę.
Na porcję?
Wypij ile uważasz, o tak, wypij ile uważasz.
Mi się wydaje, że ja jestem duży, to całe.
No to, no to jeżeli to jest adekwatne do ciebie, no to wypij całe.
Czy nie będzie wtedy dla trenera?
A ja nie piję. Ja w żadnym wypadku tego nie piję.
Dawaj, dasz radę. Tylko pamiętaj, że... I wypił całe, niemożliwe. Pamiętaj, że od każdego pączka później yy, powyżej tego, co ty byś normalnie zjadł, ja biorę dychę, okej? Bo dałem ci ten słoik.
Ej, ale to się wydawało mi się wydawało, że to więcej. To tak łyka wziąłem i już zniknęło.
Dobra, nieważne. Czyli musisz zjeść jak najwięcej. Dasz radę? Dasz radę.
No to co, jesteście gotowi? Za każdego pączka dwadzieścia pięć złotych. Mam nadzieję, że...
Żałosny film, ale dobra.
że... Dlaczego żałosny film?
Bo dajesz kasę za pączki. To jest śmieszne jak dla mnie, nie? Bo powinni się cieszyć, że mają jedzenie.
Aha.
Mm.
Spoko, to możesz mi oddać swoją kasę, nie?
No i mi.
A ja ci oddam. Ja nie
Podzielimy się.
Dobra, dobra.
chcę żadnej kasy.
Dobrze, to co, zaczynamy?
Natala, ty chcesz niszczyć?
Czas start?
Co nie chcę? Kasy.
Dobrze.
Yy, ja chcę.
No dobra, no to możecie brać za każdego zjedzonego pączka dwadzieścia pięć złotych.
Dobrze, start.
Zaczynamy nasz challenge. A w, w, wszyscy wyjadają tobie jaszczur te pączki. To są dla jaszczura pączki, te akurat.
A gdzie jest podpisany?
Ale jest tyle, że starczy przecież.
Mhm.
Mm, dobre, bardzo dobre. Naprawdę bardzo dobre.
Malinowa polewa.
Ale te akurat są y, specjalnie kupione dla jaszczura.
To jest malinowa polewa biała.
No co mi to obchodzi? No skąd ja wiedziałem to? Nie wiedziałem tego, a czemu?
Wiola, to są lepsze, to są z białą polewą w środku.
No nie, to jest przecież ich jest pełno.
Więc będą ci lepiej.
O co ci chodzi? One są po prostu... Wiem, że lubisz śmietankową. Weź się od
No, ty lubisz akurat Wiola śmietankową polewę.
O, weź się ode mnie odczepcie!
No zostawmy dla Wioli. To ciemne takie.
Przecież ja nic nie powiedziałem.
O, też na
Jaszczur, ty chyba pierwszy raz jakoś wolno to jesz. Najwolniej, no, no jak?
To zimne są.
Aha, a jakie mają być pączki, stary?
On tylko wszystko ciepłe, wszystko ciepłe. On nigdy zimnego.
Stary, w domu jest jedenaście stopni, więc nie wiem, czego ty oczekujesz.
No właśnie dlatego zimne, no to nie będę szybko jakby się przeziębił.
Przepraszam bardzo, trzynaście i pół.
No tak.
<laughs>
Jeden zjedzony, tak?
Wziąłem jednego.
A mogę iść sobie polać magii?
Że czym?
Bo to jest niedobre, nie lubię pączków.
Że co?
Czy magii sobie mogę polać?
Może jeszcze jakieś sosiki z maka tam zostały.
No on specjalnie będzie, tak będzie
Ale...
Ja mu przyniosę.
obrzydzał.
I mogę sosik z, z McDonalda?
Ja mu przyniosę.
No dobra, możesz. Masz zjeść pączka, nieważne w jaki sposób masz to zjeść.
Ja nie lubię w ogóle słodkiego.
Ja mam ogólnie współczuję, że musicie koło niego siedzieć, bo mnie obrzydza samego.
No ja właśnie nie wiem. Ostatnio też obok niego siedziałem i źle się to skończyło.
Ja się przyzwyczaiłam.
Się przyzwyczaiłaś do niego, tak? Po jakim czasie?
Po dziesięciu latach.
Ty jesteś dziesięć lat w związku?
Nie przesadzaj.
piętnaście.
Nie.
siedem, siedem lat. Macie jakiś otwarty związek, że tak zdrada i w ogóle akceptujecie to?
Trzymaj. Masz jeszcze sosy?
Mm.
Ja nie... No ku... I widzisz? Patrz na Wiolę, patrz, to jest Wiola.
Pa, nie wypowiadam się.
Przyniosłaś mu śmietanowe sosy.
Przyniosła śmietanowe sosy. Głupia baba.
On nie może śmietanowego sosu.
Aha. Ja zapomniałam, że on nie może.
<laughs> Przyniosłem to.
Dobra, drugi, tak?
Szybciej.
No dobra, ale drugiego zjadłeś.
Mhm.
I, i co ty, chcesz serio to polać Maggi?
Tak, i sosik słodko-kwaśny najlepszy.
Czemu ty z sosy z McDonalda jesz pączki?
No bo będzie lepszy.
I Maggi, serio to dasz ma Maggi? Ale ty, jesteś, ale ty jesteś obrzydliwcem, nie?
O, teraz dobre.
On zawsze musi na takich odcinkach wszystko inaczej robić, nie po kolei.
<laughs> Bo teraz ja mogę jeść, panie. Magii?
No nie.
Teraz dobra.
<laughs> Ty jesteś nienormalny.
Znam się.
Ile, Adam? Drugiego kończysz, tak?
Drugi, no, pięć dyszek szykuj.
A ty co, Wiolka?
Pierwszego.
To jest pierwszy. Jako jedyna jesz pierwszego.
Nie, no drugi.
Ja zaraz przeżyłem.
Serio, drugi.
Nieprawda.
No prawda, to drugi.
O, teraz tego, taki ładny jest.
Tak, jeden był tu, a drugi był tu.
Nie, jesz pierwszego. Jesz pierwszego.
To, to sobie zobacz na nagraniu.
No i jesz pierwszego. Wiem, że jesz pierwszego.
I jem drugiego!
Jesz pierwszego.
Jem drugiego, przysięgam.
Jesz pierwszego. No dobra, czwarty pączek. Twój, twój drugi, tak?
Jednak przemyślałem i mi zapłacisz.
Ja mam trzeci.
Twój trzeci, twój... To też jest twój trzeci, tak?
Tak.
Twój, Wiolka.
Drugi. Dwa. I nie wkurzaj mnie.
Ja ciebie nie denerwuję, po prostu stwierdzam fakt.
Wszyscy, widzi...
No to sobie zobacz na kamerze, że je wam drugiego.
Wszyscy widzieli, że jeden, nie?
Wszyscy widzieli, że jeden.
I się będzie kłócić teraz.
Nawet się na mnie nie patrzałeś.
Tak jak zrobiłem teraz powiedział dziesięć i co? I każdy mi wierzy, tak?
No nie, bo każdy sprawdza.
Sprawdź sobie na kamerze.
Szykuj mi stówę.
Ja jednak nie, są zbyt syte.
Ludzie, spokojnie, no spokojnie.
Ja bym nie jednak, bo tamte są zbyt syte.
Które?
No te Oreo, one są tak syte, że to jest masakra.
No, ja tych Oreo najmniej unikam.
Mhm.
Dlatego wziąłeś Oreo, tak?
Ja tych Oreo unikam.
Ja tych Oreo unikam, żeby jak najmniej ich zjeść. Mm.
Ale jesteś obrzydliwy. Za każdym razem jak patrzę na jaszczura, to mi się żygać chce.
Ale on to robi specjalnie, bo on chce tych wszystkich dookoła obrzydzić.
Piąty. Chyba Jaszczur masz konkurencję, powiem ci szczerze. On już piątego zaczął, ty kończysz trzeciego.
Ja muszę wody sobie więcej chyba zaraz nalać, bo ten sok to jednak nie była dobra opcja.
Wiolka, to jest twój drugi, tak?
Trzeci. Sprawdź sobie na
Kłamie, nie?
A pa, ja się dobrałem z kwiatami nawet w pączki, widziałeś?
kamerze.
No już czwarty. Mm, i już czuję, że tak powoli przestaje mi się to podobać.
No co, co?
Co się mnie tak czepiłeś?
Co?
Co się mnie tak czepiłeś?
No, czepiłem się ciebie, bo jesteś najbardziej obrzydliwy tutaj. Ty ile zjadłaś? Dwa, tak?
Byłem z przyprawami dobrymi?
To jakie dobre przyprawy, to jest Maggi, to jest słone.
Trzeba rozepchać najpierw, pamiętaj. Teraz masz jeść.
<laughs> A to chyba ci się podoba, że siedzisz obok niej, nie?
Mmm, jeszcze jak? Jeszcze jak mi dasz kasę, to mogę ją zawsze gdzieś wziąć, tak?
No i kupię coś, żeby ja nie musiał.
Czy nie? A ty pozwalasz.
Żebym ja nie musiał kupować, to masz.
No widzisz? Dogadamy się.
Ja tu siedzę.
No wiem i wiem, że ci się to podoba.
Ha!
<laughs> A co wy teraz y, robicie sharing dziewczyny, tak?
Co robimy?
Sharing, dzielicie się?
Nie, po prostu on jest moim sponsorem.
Nie, chyba jej sponsorem.
Nie moim, dla niej.
Nie, ty jesteś moim sponsorem i ty jesteś moim chłopakiem i tak zostanie.
No dobra, no a on, ja...
I nie ma dzielenia się mną, rozumiesz?
No ale on ci kupi.
Nie.
E, ile pączków, Wiolka? Dwa, tak?
A mogę jeść sosy zamiast pączków?
Trzy.
Dwa.
Trzy!
Sosy zamiast pączków? Nie. Trzy pączki, ty zaczęłaś trzeciego, ty zjadłeś piątego, czy nie?
Nie, jeszcze nie.
Nie zjadłeś piątego, czyli dopiero stówkę zarobiłeś. Łe, to ja dzisiaj chyba mało kasy rozdam.
Też mi się tak wydaje, ja myślałem, że serio więcej zjem i teraz próbuję walczyć ze swoim żołądkiem.
A ile wydałeś na te pączki?
Co?
Przypomnij mi, ile poszło na te pączki, bo nie pamiętam.
Nie wiem, czterysta złotych? Albo pięćset? Chyba z pięćset złotych poszło na te pączki. I, a co z tymi pączkami zrobimy w ogóle?
Będziemy rozdawać.
Chcesz je rozdać?
Ja myślałam, żeby je rozdać.
Gdzie?
Nie wiem, pójdzie się tutaj do jakiegoś miasteczka i pójdzie się i rozdaje.
I dasz darmowe pączki, tak?
No to idź.
No, jak Magda Gessler na rozdaniu.
Aha, a, ale takie kozaki byliście. Wszyscy powiedzieli, że Jaszczur zje trzydzieści pączków.
Powiemy, że...
Teraz się okazuje...
Ja, nikt mnie nie pytał, czy lubię w ogóle.
Ale dlaczego mieliśmy się pytać? Przecież ty jesz zawsze wszystko, co, co ci wejdzie pod rękę.
Ale ja nie lubię, to jest obrzydliwe.
Jak to jest obrzydliwe, stary.
No tak.
No nie, nie.
Tak. Cebulę ja bym wolał jeść.
O, to jest bardzo obrzydliwe.
Tak o. Ja bym wolał jeść cebulę.
Strasznie obrzydliwe.
Ja bym zjadł
A ty, Adam, nawet trzech nie zjadłeś?
Zaraz zjem tego trzeciego. O to się nie ma, to sto pięćdziesiąt złotych będziesz musiał mi dać.
sto pięćdziesiąt złotych. Czyli jesteś pewny, że zjesz trzy. No to jak, dwadzieścia pięć złotych jest za pączka.
A dwadzieścia pięć jest za pączka. Myślę, że pięć dych jest za pączka.
Nie, dwadzieścia pięć.
No to dobra, to siedemdziesiąt pięć złotych, no, niech będzie.
Można odpaść?
Serio? Odpadasz na czterech pączkach?
Na pięciu.
Na pięciu, tak? To jest szósty.
Na pięciu, tak. Tak, już nie mogę, naprawdę, zapchało mi.
Jak ja walczę ze sobą, żeby się nie pożygać, stary.
No możesz jeszcze poczekać chwilę, nie? Póki oni są przy stole. A ile ty dredziarz? Który to jest?
Nie wiem.
Czwarty twój.
Mhm.
On zjadł pięć.
A jak wolno jemy w ogóle, to się wolno je, bo
Ale jeszcze niekorzystne... No bo
Nie da rady.
to ciężko się...
niekorzystne warunki są tutaj pogodowe w tym domu. Jest zimno i w zimnie się nie fajnie je też.
Co ty gadasz w ogóle? To nie ma w ogóle związku.
No tak. I ma związek.
Nie ma żadnego.
Ma.
Nie ma żadnego.
Co, ekipa ma czy nie ma?
Nie gadaj farmasonów, nie ma
<laughs> O, ty.
<laughs>
Zjadłem pięć i się dobrze czuję.
Tak? To dawaj jeszcze pięć.
No, zobaczę, odpocznę sobie. Wy sobie jeszcze pijecie, ja jeszcze nie piję.
A właśnie, wody. Nie zapomniałem. Przecież.
No to trzeba je oddać te pączki.
Ale co, komu, komu ty oddasz te pączki?
Jak oddać?
No ludziom na ulicy.
Ludziom na ulicy, tak? I myślisz, że jak do kogoś podejdziesz, to ktoś przyjmie sobie tak z radością pączka od ciebie.
No tak, a jak Geselka chodzi, żeby zaprosić do sklepu, no to co? Od ludzi przyjmują.
Ale to jest wszystko dobrze, za, wiesz, zapakowane i w ogóle, a nie
Ale my nie zapraszamy nigdzie.
Jakie zapakowane?
wypakowane i brudnymi łapami.
A mam ci og- a oglądałeś Geselkę? No chyba nie w takim razie. Nic nie jest zapakowane. Normalnie ludzie biorą tak jak tutaj.
No jest naplute jeszcze na talerz i ludzie biorą i jedzą ze smakiem.
No właśnie, no to teraz tak samo możemy napluć i to
Tak?
Ale ona zaprasza na jedzenie za
zjedzą.
Co?
darmo.
Wielka jeszcze by się napluła.
Żartuję, tak mi się powiedziało, bo ty tak powiedziałeś.
Nie no, ale mo można oddać, no można spróbować przynajmniej, możemy pojechać,
Tak.
Nie, darmowa to jest tak.
będziemy bardzo dobrymi, dobrymi ludźmi. Co ty na to?
To co?
No tak, no to...
Y, jak skończymy challenge, to jedziemy rozdawać pączki, tak? I co? Coś zmieniłeś?
Ryzyko. Nie, nic.
Ty którego jesz? Trze- trzeciego.
Dalej trzeciego.
Ty?
Ale...
Cztery zjadłeś, tak?
Nie no, już piąty jem.
No teraz jest piąty.
No tak.
Ty cztery zjadłeś.
Tak, tak.
Zaczynasz piątego czy nie?
Zaczynam piątego. Znaczy podejmuję się wyzwania.
Cześć Nel. A to
O, teraz Wiola wpadła na dobry pomysł.
Stary, to jest
<laughs>
O właśnie!
Wiola, Wiola wpadła na dobry pomysł teraz.
No.
Powiedz, Wiola.
Że damy na relację, że rozdajemy pączki. O, właśnie, no to...
Ale oni nie przyjadą po pączki, tylko do nas. <laughs>
No to ale pączki przy okazji jedzą.
No właśnie. Chcesz się założyć, że przyjadą i zjedzą i będziesz z głowy. I dobry film.
I przynajmniej się nie zmarnuje jedzonko.
No właśnie.
Dobra, okej, bo widzę, że, że jest słabo z wami. Podwyższam stawkę. Ale uwaga, nie dwadzieścia pięć złotych od teraz, tylko od teraz za każdego zjedzonego pączka dwieście pięćdziesiąt złotych.
Za każdego pączka dwieście pięćdziesiąt złotych.
Ale co to za sprawiedliwość, jak ja zjadłem więcej niż ktoś inny, to on ma łatwiej.
Nieważne, nie wiedziałeś, że zmienię stawkę, zmieniam stawkę.
To wtedy
dwieście, dwieście pięćdziesiąt złotych za każdego zjedzonego pączka.
Ile? Powtórz?
dwieście pięćdziesiąt złotych.
dwieście pięćdziesiąt.
Tak, no.
To ja jeszcze skubnę sobie jednak.
Tak, na pewno.
Jednak skubnę.
To jednak kurwa wam się żołądki odblokowały, tak? Jezu, jak ty to Wiolka teraz jesz.
Wariactwo tu jest.
Co, żołądki wam się nagle odblokowały? Jezu. Jezu.
Wiola, ale
Wiolka. Który to już ósmy? Szósty? Siódmy? Jezu Chryste.
ale Wiolka dostała kopa, co? Dostała kopa niezłego.
No powiem ci, Jezu Chryste, jak ona to żre.
O ja, aż mi się żygać chce, jak patrzę.
Daj mi papierka. Muszę papierek, bo mi się skończył.
Serio, ty tak to połykasz? I... O fu, Wiolka, co jest z tobą nie tak? Co jest, Wiolka? Co, co, stój, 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 to nie jest...
Muszę szybciej jeść, żeby...
Ale to nie jest konkurs, kto szybciej zje, tylko...
No dobra, ale ja się szybko pożygam, więc muszę jak najwięcej zjeść, żebyś mi zapłacił, a potem mogę iść...
Co? Co ty zrobisz? Co ty będziesz robić? Ja już nie wiem, czy ja się mam przesunąć w tą stronę, czy w tą
Bo?
Co jest, Wiolka?
stronę.
Jak ona to żre? To jest dziewiąty?
Wiolka, weź się uspokój może.
A ja już zjadłem sześć, jak coś, nie przypominam.
A ja już przestałem jeść.
Ale mnie obrzydziło, ja nie mogę teraz, przyznam.
Nie mogę aż... Nie mogę aż patrzeć na
Ja te...
Fu.
Ale mi się, ale mi się nazbierało, jak spojrzałem na to.
No, mi też się robi niedobrze.
No to pochłania stary te pączki.
Nie, nie, ja nie mogę.
Co jest z tobą, Wiolka?
Jesteś normalny?
Próbowuję sobie.
To na co ci takuje każdy, że tyle jak potrzebuje?
Nie, mi już, mi już szkoda.
No.
Ty, ale podwyższyłem tylko stawkę na dwieście pięćdziesiąt i nagle Wiolce się żołądek odblokował.
Mm.
No przecież mówiłem ci, że ona zawsze oszukuje w tych challenge'ach, bo żeby sobie odpaść od razu.
Myślisz?
No a jak? Że ona by zjadła całego tira.
Mhm.
No, z jaszczurem macie coś wspólnego, naprawdę.
<laughs> Ty, ty to widzisz, to widzisz, jak ona to żre?
No właśnie nie chcę.
Jezu Chryste.
No a widzisz teraz jaszczurek na ciebie patrzymy, co się dzieje?
Ale ja tak nie jem przecież, normalnie jem.
Jak to nie? Ty też tak jesz, jeszcze bardziej obrzydliwe rzeczy potrafisz tak jeść.
<laughs> Patrzcie na Wiolkę, co się dzieje, kurwa! Co się dzieje? Co się dzieje? Ty to widzisz? Ty to widzisz?
Daria Uncharted.
Patrzcie na Wiolkę! Co tu się dzieje? Co odpuszczacie?
Ja będę na swoją, będę na swoją dobra?
Co się dzieje? Co się dzieje? Jak ona to połyka?
Całości.
O Jezu, ile ona już zjadła?
jedenaście? dwanaście?
Bez kitu? Liczysz to?
No, tak liczę.
Weź mi nalej.
Ja chciałem, ja chciałem jeszcze zjeść ze dwa pączki, ale już nie dam rady.
Co? Ale co tu się dzieje?
Czekaj, chwila przerwy.
Co tu się dzieje? Jak chwila przerwy?
No muszę chwilę... No co, tylko ja jem, tak? No to się nie muszę śmiać.
Nie, ja nie wiem, tylko tu.
A co, nie, obrzydziło cię to, tak? Mnie to śmieszy akurat.
No ja też chciałem zjeść jeszcze dwa pączki, ale przez to, że to, to co widzę, to nie mogę.
Wiolka, dlaczego nagle się tak odpaliłaś?
No co, rozdajesz pieniądze, dwieście pięćdziesiąt złotych za jakiegoś ponczusia. No co ci mam zrobić? Trudno, będę żygać, będę siedzieć na kiblu, no ale pieniążki będą, tak?
Ja mam już tysiaka i mi starczy, nie?
Mam.
Mi tysiak starczy.
A ja już ile mam, Rafał?
I ty właśnie już piętnastego z tego co wiem.
Ale ile pieniędzy?
Pie...
A, no to nie wiem od jakiego czasu zacząłeś tak jeść.
Od czwartego, od czwartego zaczęła tak jeść.
Nie od trzeciego, od trzeciego.
No trzy, no to czyli dwanaście pączków, dwanaście razy dwieście pięćdziesiąt, czyli ma trzy tysiące złotych.
Ha, tak mało? Dobra, kolejna runda.
Ja, ja idę się zżygać.
Żenujące to jest naprawdę, że ona tak pochłania. To pieniądz robi z człowiekiem, to ja nie wiem.
Mhm.
Wiola jedząca pączki za dwadzieścia pięć złotych wcale nie chce, za dwieście pięćdziesiąt wchłania to wszystko, że całą Biedronkę by wyjadła.
Tak?
Nie chcę, Jezu. <laughs> Ile, ile, ale to już, już to przestaje być dla mnie śmieszne. Ile jeszcze na minusie?
Jesteś już chyba około trzech i pół tysiąca.
Słuchaj, wyciągaj portfel. No wyciągaj. Wypłaciłeś tyle?
To widzisz?
Słuchaj, ja zjadam psią karmę. Czego ty ode mnie oczekujesz?
Ale maszyna do łykania, co teraz?
<laughs> Się odpaliła, co?
Ale żeby tak za dwieście pięćdziesiąt złotych pączka, to sobie tak żołądek.
Mm. Zapomniałam. Daj mi dwieście pięćdziesiąt złotych.
No to nie mam tylu.
No właśnie.
Hmm?
No właśnie.
Pełną głosem się nie mówi z tego co wiem. Ile ona ma? Ona ma zamiar to wszystko zjeść?
<laughs> Ja nie wiem, ja nie wiem, co tu się dzieje ogólnie, nie? Wiolka, masz dwadzieścia. dwadzieścia pączków. Jesteś... Uuu. Wszystko okej?
No z głową na pewno nie okej. Ale czy ze zdrowiem?
Już nie mogę, ale jeszcze na deser.
No...
Ty wiesz, jakby nie podwyższył stawki, to by ten film był nudny, a tak to przynajmniej coś się dzieje.
Wiesz, to... No przynajmniej coś się dzieje. Wielka...
Jeszcze tylko dwa czekoladowe na deser i możesz iść do bankomatu.
Ale ty zaraz tam pękniesz. Pękniesz tam jak balon. To jest w ogóle możliwe?
Można.
Co?
To jest w ogóle możliwe?
No, jest możliwe.
No jak?
No jak? No Wiolka, widzisz, no jest możliwe. A jak ona to połyka? Ona to normalnie połyka. Widzisz to, jak ona to połyka?
Dlatego mówiła, żeby więcej pączków kupić. Może to miała na myśli, że podwyższysz stawkę.
No ale co ty się dziwisz? Przecież ona zawsze tyle je.
Dobra, później biegać idzie.
Tylko po nocach, że nie widzisz.
Że co? Ona to je po nocach?
No.
Nie, jej się nie zdarza jeść po nocach.
Straszne to jest, stary. Ja nie mogę na to patrzeć. Jezu, jak ona... Jezu, jakie to jest połykanie. To jest tak... Dobra, Wiolka, czyli końcówka, tak?
Nie mogę już.
Masz cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych.
Wiele jeszcze trzy pączki będzie pięć tysięcy.
Jeszcze dwa pączki, debilu. Jak mam czterysta, cztery tysiące pięćset.
cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt masz.
Naucz się liczyć, debilko.
A, ja myślałam, że cztery tysiące pięćset.
No to nie myśl, na to jest. Tylko jest.
To co, zjesz? Do piątki? Do pięciu tysięcy?
Ile tam? Trzy muszę zjeść, tak?
No.
No to dwa Oreo jeszcze już nie jadłam.
<laughs>
Jaszczur, do bankomatu raz. Za szuflika.
To sama sobie jedź.
Tak?
Na telefon ci zrobię.
A chyba miała siły, pół godziny odpoczynku.
Przejdziesz się do bankomatu.
Ja nie jadę.
Jak się
Czemu nie jedziesz?
Czemu ja mam jechać do niej po pieniądze?
spalisz?
Co ja z tego mam?
Ja
No ona już nie będzie w stanie się ruszyć. Ale pierwszy raz chyba widzisz, jak dziewczyna takie żre, nie?
Nie no, widziałem już nieraz jak tak robi.
Nieprawda, nie jem Nutelli, nie lubię.
Czyli co, mówi, że to normalna praktyka, tak? Przez Wiolkę stosowana.
No, tylko ona się ukrywa.
Ukrywa się.
No.
Ona już ci przegoniła dwa razy.
Ale to i tak czy siak płacę mu.
Ale już nie wiem więcej.
Tak czy siak mam sto złotych. Jeszcze jeden, tak? Został?
O.
O, i upalona pięć tysięcy będzie.
No ona by zjadła więcej, zobacz jakie idzie tempo, cały czas dobrze idzie.
Ile ona ma już kasy, stary?
A miałaś skończyć na pięciu tysiącach, Wiolka.
No, ale sobie przypomniałam, że ja chcę nowego iPhone'a.
Jakiego iPhone'a?
Eee, dwunastkę to. Na sześć tysięcy coś kosztuje, weź tam sprawdź, ile jeszcze muszę zjeść. sześć tysięcy, ten największy.
Poczekaj.
Co? Nie chcę, prosiłam się o niego, nie chcesz mi kupić wbredny, nie chcesz mi kupić nowego iPhone'a, to muszę
Największy.
sześć tysięcy pięćset.
sobie sama zarobić. A teraz, a właśnie zamiast mi wypłacać, po prostu mi go kupisz, tak?
sześć tysięcy pięćset, więc jeszcze jeden pączek.
Wiesz, że ja apetizer wziąłem, a ona zjadła tyle, że ja musiał cały słoik wypić. A jaszczur lubi całe słoiki, co?
Jaszczur zjadł dziewięć.
A ty nie wiesz nawet o tym w sumie.
Co?
Nic nie można.
A co? Jak jaszczur wypił cały słoik?
W sumie możesz powiedzieć, jaszczur cały słoik apetizeru wypił, rozumiesz?
Ale czemu dałeś?
No, sam chciał, sam chciał. Prawie mi go zabrał, z ręki wyrwał.
To i tak tutaj jest prawdziwa królowa pączków.
Liderka, można powiedzieć.
Można powiedzieć, no.
Ja się cieszę, że zżygałem się tymi pączkami, naprawdę.
Pieniędzy!
No przecież tak, no.
Nigdy bym nie zjadła tyle pączków, gdyby... Nie ma, nie ma.
Ona to połyka normalnie, ona bierze to i tak...
A Wiola, jak będę się dopingował, to dasz mi tą stówkę mi jeszcze odpalić, nie? Dawaj Wiola, dawaj, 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 Wiola, Wiola,
Aha.
Panna i zjadła.
Wiola.
Można powiedzieć, że zjadła. Ojej, ale to jest, już ciężko idzie. Chyba kolejnych pięciu by nie dało rady.
Ty, a może Wiolę wystawimy na jakieś zawody? Jedzenie pączków czy w czymś? Są takie.
Za mało płacą.
Znaczy, tylko ja płacę odpowiednio, tak?
No i zjadła.
Tak.
Ale widzisz, widzisz, jakie to jest oszukane? Widzisz, jakie to jest oszukane? Bo jakbym normalnie zostawił stawkę dwadzieścia pięć złotych, to zjadłaby trzy cztery pączki i powiedziałaby, że już nie może. A jak odpaliłem stawkę dwieście pięćdziesiąt złotych, to nagle dwadzieścia pączków pomieściła.
Jadłam trzy pączki.
No bo to jest podświadomość, wiesz, że jednak widzisz więcej kasy. No dobra, no to jeszcze wcisnę kilka.
Kilka, naście czy kilkadziesiąt.
No to ty starczy z dziesięć koła straciłeś. Jak nie lepiej.
No a skąd ja mogę wiedzieć, że Wiolka się tak odpali?
Ale ledwo co chodzi bidulka nasza.
A co ty robisz, Wiolka?
Ojeju. Ojeju. Będziesz sprzątała jeszcze? Na siłę?
Słucham?
Na siłę sprzątać?
To jest kobieta nie, nieoceniona kobieta.
No trzeba teraz odbudować te pączki, nie?
Co robisz?
Wszystko jest. Nie dość, że zje, to i posprząta.
Co?
Co ty robisz?
No przecież się nie zmarnują.
Bo się nie zmarnowałem, a co ty będziesz robiła?
Tak? <gasps> Mój żołądek odpocznie, to sobie wezmę jeszcze kilka. Dla przyjemności.
Że dla przyjemności to nie... <laughs> Kilka? Jak to... Kilka?
Gdyby ona chciała, to by bank straciła, wiesz o tym.
Chyba nie chciała po prostu pokazywać, ile może zjeść, nie?
No tak, przecież gdyby ona to wszystko zjadła, to w ogóle odcinka by ci się nie, w ogóle nie opłacało wrzucać, nie?